Istnieje prawda tak głęboka, tak transformująca, że C S Lewis bał się ją opublikować przez prawie całe swoje życie. Ta prawda zmieniła go z ateisty w jednego z najpotężniejszych głosów chrześcijaństwa dwudziestego wieku. Ale nie była to prawda, którą odkrył w bibliotekach Oksfordu. Nie była to prawda, którą znalazł w debatach z kolegami. Nie była to prawda, którą przeczytał w świętych księgach. Ta prawda przyszła do niego w całkowitej ciemności, w momencie, kiedy wszystko, na czym polegał, zostało mu odebrane. I to, co odkrył tam, w tej ciemności, czego nie mógł nigdy zobaczyć w świetle, było tak radykalne, tak wywrotowe, tak odległe od tego, czego nauczały kościoły, że przez dziesięciolecia dzielił się tym tylko z garstką najbliższych przyjaciół. Ale teraz, poprzez jego prywatne dzienniki, listy i notatki opublikowane po jego śmierci, my możemy zobaczyć to, co Lewis zobaczył. I ostrzegam cię, to zmieni wszystko, w co myślałeś, że wierzysz o Bogu, o modlitwie, o tym, jak duchowa rzeczywistość naprawdę działa. Zanim pójdę dalej, muszę wiedzieć, czy jesteś gotów na tę prawdę. Niektóre prawdy są niewygodne. Niektóre prawdy wymagają, abyśmy porzucili to, co myśleliśmy, że wiedzieliśmy. Jeśli jesteś gotów, jeśli chcesz wiedzieć, co Lewis naprawdę odkrył w ciemności, zostaw komentarz już teraz. Napisz jedno słowo, gotowy. To będzie znak dla mnie, że ta wiadomość dociera do ludzi, którzy nie szukają komfortu, ale prawdy. Ludzi, którzy są gotowi pójść głębiej, nawet jeśli jest tam ciemno. Nie czekaj. Zrób to teraz, bo to, co usłyszysz w następnych minutach, może zburzyć i przebudować całe twoje rozumienie duchowego życia. Lewis opisywał moment swojego odkrycia w liście do swojego przyjaciela, filozofa Artura Greavesa, w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Pisał: myślę, że w końcu zrozumiałem. Bóg nie mieszka w świetle, jak myślałem. Mieszka w ciemności. Lub raczej, jest zarówno w świetle, jak i w ciemności, ale możemy go naprawdę poznać tylko w ciemności, ponieważ tylko w ciemności przestajemy polegać na naszych własnych oczach. To zdanie jest kluczem do wszystkiego. Przestajemy polegać na naszych własnych oczach. Pomyśl o tym przez chwilę. Całe nasze życie polegamy na tym, co możemy zobaczyć. Jeśli coś widzimy, wierzymy w to. Jeśli czegoś nie widzimy, wątpimy. To jest naturalne dla ludzkiego umysłu. Ale Lewis argumentował, że właśnie ten ludzki instynkt, ta zależność od widzenia, jest największą przeszkodą w naszym duchowym życiu. Dlaczego? Ponieważ Bóg jest duchem. Nie ma ciała. Nie ma fizycznej formy.
Nie można go zobaczyć ludzkimi oczami. A jednak spędzamy całe nasze życie próbując go zobaczyć, próbując mieć dowody, próbując uchwycić go naszymi zmysłami. I właśnie w świetle, gdzie wszystko jest widoczne, gdzie wszystko ma kształt i formę i kolor, ta pokusa jest najsilniejsza. Myślimy, że jeśli wystarczająco się staramy, jeśli jesteśmy wystarczająco dobrzy, jeśli robimy wystarczająco dużo duchowych praktyk, w końcu zobaczymy Boga. Ale Lewis odkrył coś radykalnego, że to nigdy nie zadziała. Że im bardziej próbujemy zobaczyć Boga naszymi ludzkimi oczami, fizycznymi czy mentalnymi, tym bardziej On wymyka się nam z rąk. Ale w ciemności wszystko się zmienia. W ciemności nie możesz polegać na swoich oczach, bo nic nie widzisz. W ciemności musisz polegać na czymś innym. Na słuchu. Na dotyku. Na przeczuciu. Na zaufaniu. I właśnie tam, w tej całkowitej bezradności, w tej całkowitej zależności od czegoś poza tobą, według Lewisa, Bóg w końcu może cię dosięgnąć. Lewis przeszedł przez to doświadczenie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, dwa lata przed swoim nawróceniem na chrześcijaństwo. Przechodził przez głęboki kryzys osobisty. Jego kariera akademicka była niepewna. Jego relacje były zepsute. Jego zdrowie się pogarszało. I co najgorsze, jego umysł, jego największa siła, jego intelekt, którym zawsze się szczycił, wydawał się go zawodzić. Miał okresy, kiedy nie mógł myśleć jasno, kiedy jego myśli były zamglone, chaotyczne, niespójne. Pewnej nocy, w całkowitej rozpaczy, Lewis zgasił wszystkie światła w swoim pokoju w Magdalen College. Zamknął zasłony i siedział w kompletnej ciemności. Nie modlił się. Nie czytał. Po prostu siedział. I w swoich dziennikach opisuje, co się wydarzyło. Na początku nic. Tylko cisza. Tylko ciemność. Tylko jego własne myśli, jeszcze bardziej chaotyczne w ciemności. Ale Lewis wytrwał. Godzinę. Dwie godziny. Trzy godziny. I gdzieś w czwartej godzinie coś się zmieniło. Jego myśli zaczęły się uspokajać. Chaos w jego umyśle zaczął się rozwiązywać. I zaczął doświadczać czegoś, czego nigdy wcześniej nie czuł. Obecności. Nie widział niczego. Nie słyszał niczego. Ale wiedział, z pewnością, która przekraczała wszelką racjonalność, że nie był sam.
Że ktoś, coś, było tam z nim w ciemności. Kropka, i w tym momencie Lewis zrozumiał coś głębokiego. Że przez całe swoje życie szukał Boga w złym miejscu. Szukał go w książkach, w argumentach, w logice, w dowodach, we wszystkim, co można zobaczyć, zmierzyć, przeanalizować. Ale Bóg nie mieszka tam. Bóg mieszka w ciemności, w miejscu poza naszym widzeniem, poza naszym rozumieniem, poza naszą kontrolą. I możemy Go spotkać tylko wtedy, gdy jesteśmy gotowi wejść w tę ciemność bez lamp, bez map, bez gwarancji. Jeśli to, co mówię, brzmi znajomo, jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś podobnego, jeśli kiedykolwiek czułeś Boga najbardziej wyraźnie wtedy, gdy wszystko było ciemne i niepewne, zostaw komentarz. Napisz, czułem to. Twoje świadectwo ma moc. Może zachęcić kogoś, kto ogląda to i myśli, że jest sam w swoim doświadczeniu. Może pomóc komuś zrozumieć, że ich ciemność nie jest przekleństwem, ale zaproszeniem. Zrób to teraz. Lewis kontynuował tę praktykę przez resztę swojego życia. Regularnie, co najmniej raz w miesiącu, spędzał całą noc w całkowitej ciemności, bez światła, bez książek, bez rozrywki. Po prostu on i ciemność i Bóg. I w tych nocach otrzymał swoje najgłębsze objawienia, swoje najbardziej transformujące wglądy, swoje najpotężniejsze doświadczenia Bożej obecności. Ale jest coś jeszcze, co Lewis odkrył w ciemności, coś, co wydaje się jeszcze bardziej radykalne. Odkrył, że ciemność nie jest brakiem światła. Ciemność jest rodzajem światła. Duchowym światłem. Światłem, którego nie można zobaczyć ludzkimi oczami, ale które oświetla rzeczy, których światło fizyczne nigdy nie może oświetlić. W jednym ze swoich najbardziej tajemniczych esejów, który nigdy nie został opublikowany za jego życia, Lewis pisał: istnieje widzenie, które przychodzi tylko przez ślepotę. Istnieje wiedza, która przychodzi tylko przez niewiedzę. Istnieje światło, które świeci tylko w ciemności. Co to oznacza? Lewis wyjaśniał to poprzez biblijną historię. Pomyśl o Pol na drodze do Damaszku. Zanim Paweł spotkał Chrystusa, był Szaweł, błyskotliwy uczony, człowiek pewny swojej wiedzy, pewny swojego rozumienia Boga. Widział wszystko jasno. Wiedział, co było prawdą, co było fałszem. I właśnie ta pewność, ta jasność, ta jasność widzenia czyniła go prześladowcą chrześcijan.
Ale potem światło z nieba oślepiło go. I przez trzy dni był całkowicie ślepy, w całkowitej ciemności. I właśnie w tej ciemności, w tej ślepocie, spotkał prawdziwego Chrystusa. Zobaczył rzeczy, których nie mógł zobaczyć, gdy miał swoje oczy. Zrozumiał prawdy, których nie mógł zrozumieć swoim błyskotliwym intelektem. I gdy odzyskał wzrok, był zupełnie nowym człowiekiem. Lewis wierzył, że to nie była przypadkowa historia. To był wzorzec duchowej transformacji. Że prawdziwa zmiana, głębokie nawrócenie, autentyczne spotkanie z Bogiem rzadko przychodzi w jasnym świetle pewności i rozumienia. Przychodzi w ciemności niewiedzy, wątpliwości, dezorientacji. Właśnie wtedy, gdy wszystko, co myśleliśmy, że wiedzieliśmy, się rozpada, gdy wszystkie nasze mentalne konstrukcje się zawalają, gdy jesteśmy w kompletnej ciemności, Bóg może w końcu pokazać nam prawdę. Ale jest problem. Większość z nas ucieka z ciemności najszybciej, jak to możliwe. Gdy tylko zaczyna się ciemnieć, gdy tylko zaczynamy tracić pewność, gdy tylko zaczynamy wątpić, włączamy światła. Szukamy odpowiedzi. Czytamy książki. Rozmawiamy z pastorami. Słuchamy kazań. Robimy cokolwiek, aby przywrócić poczucie jasności, kontroli, zrozumienia. I według Lewisa właśnie to robienie przerwa proces, przez który Bóg próbował nas przeprowadzić. Lewis nie mówił, że powinniśmy szukać ciemności dla samej ciemności. Nie był masochistą. Ale mówił, że gdy ciemność przychodzi naturalnie, jak zawsze w pewnym momencie przychodzi, nie powinniśmy jej się bać. Nie powinniśmy z niej uciekać. Powinniśmy do niej wejść. Powinniśmy w niej zostać. Powinniśmy pozwolić ciemności zrobić swoje dzieło w nas. Jakie dzieło? Lewis identyfikował kilka rzeczy, które ciemność robi, czego światło nie może zrobić. Po pierwsze, ciemność ujawnia nasze prawdziwe ja. W świetle możemy nosić maski. Możemy udawać. Możemy projektować obraz siebie, który chcemy, aby inni widzieli. Ale w ciemności, gdy nikt nie widzi, nawet M Y sami, maski opadają. Jesteśmy zmuszeni stawić czoła temu, kim naprawdę jesteśmy. Naszym lękom. Naszym pożądaniom. Naszym słabościom.
Naszej pustce. To jest bolesne. To jest przerażające. Dlatego większość ludzi unika ciemności. Ale Lewis argumentował, że właśnie to bezlitosne samopoznanie jest konieczne do duchowego wzrostu. Dopóki nie zobaczymy siebie takimi, jakimi naprawdę jesteśmy, nie możemy otrzymać łaski. Dopóki nie przyznamy się do naszej prawdziwej kondycji, nie możemy być uzdrowieni. Po drugie, ciemność uczy nas zależności. W świetle jesteśmy niezależni. Możemy sami nawigować. Możemy sami planować. Możemy sami rozwiązywać problemy. Ale w ciemności jesteśmy bezradni. Potrzebujemy przewodnika. Potrzebujemy kogoś, kto zna drogę. I właśnie ta wymuszona zależność, według Lewisa, jest kluczem do prawdziwej wiary. Wiara nie jest wierzeniem w rzeczy bez dowodów. Wiara jest zaufaniem komuś w ciemności. Po trzecie, ciemność otwiera nas na rzeczywistość duchową. W jasnym świetle dnia, gdy wszystko jest widoczne, racjonalne, wyjaśnialne, łatwo jest żyć tak, jakby świat fizyczny był jedyną rzeczywistością. Ale w ciemności, gdy nasze fizyczne zmysły są bezużyteczne, zaczynamy wyczuwać inne wymiary. Zaczynamy być świadomi obecności, których nie możemy zobaczyć. Zaczynamy słyszeć głosy, których nie możemy fizycznie usłyszeć. I właśnie w tej wrażliwości, w tej otwartości, Bóg może do nas przemówić. Lewis opowiadał historię swojego przyjaciela, który przez lata szukał Boga. Ten człowiek czytał wszystkie właściwe książki. Chodził do wszystkich właściwych kościołów. Rozmawiał ze wszystkimi właściwymi teologami. Ale nic. Bóg wydawał się nieobecny, odległy, nierealny. A potem ten człowiek przeszedł przez straszny kryzys. Stracił swoją pracę. Jego żona go opuściła. Jego zdrowie się załamało. Wszystko, na czym polegał, zostało mu odebrane. I znalazł się w całkowitej ciemności, nie tylko duchowej, ale także emocjonalnej, finansowej, fizycznej. I właśnie tam, w tej całkowitej ciemności, spotkał Boga. Nie w sposób, którego się spodziewał. Nie było dramatycznego światła. Nie było cudownego uzdrowienia. Ale była obecność. Głęboka, niezaprzeczalna, transformująca obecność. I ten człowiek później powiedział Lewisowi, szukałem Boga w świetle przez dwadzieścia lat i nie znalazłem Go. Znalazłem Go w ciemności w dwadzieścia sekund.
Jeśli jesteś w ciemności właśnie teraz, jeśli wszystko wydaje się niepewne, jeśli tracisz to, na czym polegałeś, jeśli Bóg wydaje się daleki, zostaw komentarz. Napisz, jestem w ciemności. Chcę, żebyś wiedział, że nie jesteś sam. I że twoja ciemność może nie być przekleństwem, ale błogosławieństwem w przebraniu. Może Bóg właśnie teraz przygotowuje cię do spotkania z Nim w sposób, którego nigdy nie doświadczyłeś w świetle. Zrób to teraz. Lewis również ostrzegał przed pewną pokusą. Pokusą uduchowienia ciemności, uczynienia z niej celu samego w sobie. Niektórzy ludzie, gdy usłyszą to nauczanie, mogą zacząć celowo szukać ciemności, tworzyć kryzys, odrzucać wszystko dobre w swoim życiu, myśląc, że im ciemniej, tym bliżej Boga. To jest niebezpieczne i głupie. Lewis był bardzo jasny, ciemność nie jest celem. Światło jest celem. Ale droga do prawdziwego światła często prowadzi przez ciemność. To jak chirurgia. Nikt nie szuka chirurgii dla samej chirurgii. Chirurgia jest bolesna, niebezpieczna, traumatyczna. Ale czasami jest konieczna do uzdrowienia. I mądry pacjent nie ucieka przed konieczną chirurgią, ale także nie szuka niepotrzebnej chirurgii. Podobnie z duchową ciemnością. Gdy przychodzi naturalnie, gdy życie nas tam prowadzi, powinniśmy do niej wejść z odwagą i zaufaniem. Ale nie powinniśmy jej sztucznie tworzyć. Lewis również odkrył coś fascynującego o naturze ciemności. Odkrył, że nie wszystkie ciemności są takie same. Jest ciemność, która prowadzi do śmierci, i ciemność, która prowadzi do życia. Jak je rozróżnić? Lewis dawał prosty test, spójrz na owoce. Jeśli ciemność, przez którą przechodzisz, prowadzi cię do rozpaczy, goryczy, izolacji, nienawiści do siebie, to nie jest duchowa ciemność. To jest depresja i potrzebujesz pomocy medycznej. Ale jeśli ciemność, choć bolesna, prowadzi cię do większej uczciwości, głębszego zaufania, szerszego współczucia, większej otwartości na Boga, to jest duchowa ciemność i powinieneś w niej wytrwać. Lewis przeszedł przez oba rodzaje ciemności w swoim życiu. I był bardzo szczery o różnicy. Pisał, że duchowa ciemność, choć trudna, ma w sobie dziwną jakość pokoju. Nawet gdy wszystko jest niepewne, nawet gdy Bóg wydaje się nieobecny, jest głębsze poczucie, że wszystko będzie dobrze, że to ma sens, że prowadzi gdzieś. Ale depresja nie ma tego. Depresja jest po prostu czarna dziura, bez znaczenia, bez nadziei, bez kierunku. Teraz chcę ci dać coś praktycznego.
Jeśli czujesz się powołany do zbadania tego, co Lewis odkrył w ciemności, oto co możesz zrobić. Wybierz jedną noc w tym tygodniu. Może dziś. Może jutro. Po zapadnięciu zmroku idź do pokoju, gdzie możesz być sam. Zgaś wszystkie światła. Zamknij zasłony. Wyłącz telefon. I siedź w całkowitej ciemności przez przynajmniej jedną godzinę. Na początku będzie to niewygodne. Twój umysł będzie chciał być zajęty. Będziesz miał pokusę, aby sprawdzić telefon, włączyć światło, coś zrobić. Opieraj się temu. Po prostu siedź. Oddychaj. I powoli zacznij mówić do Boga. Nie musisz mieć wymuskanych słów. Po prostu mów prawdę. Powiedz Mu o swoich lękach. O swoich wątpliwościach. O swoich pytaniach. I potem przestań mówić. I po prostu słuchaj. Może nic się nie stanie tej pierwszej nocy. Może poczujesz tylko dyskomfort. Ale jeśli będziesz kontynuować tę praktykę, raz w tygodniu, przez miesiąc, gwarantuję ci, że coś się zmieni. Zaczniesz doświadczać tego, co Lewis doświadczył. Zaczniesz odkrywać rzeczy w ciemności, których nie możesz zobaczyć w świetle. Jeśli jesteś gotów spróbować tego, zostaw komentarz. Napisz, wejdę w ciemność. A potem, za miesiąc, wróć tutaj i podziel się tym, co odkryłeś. Twoje świadectwo może zmienić czyjeś życie. Może dać komuś odwagę, aby zrobić coś, czego się boi. Zrób to teraz. Lewis skończył swoje nauczanie o ciemności potężnym przypomnieniem. Przypominał, że sama Biblia jest pełna historii o Bogu objawiającym się w ciemności. Abrahama Bóg powołał pod gwiazdami, w ciemności nocy.